Cześć, jestem Patrycja i dzisiaj z przyjemnością opowiem Ci o internetowej platformie edukacyjnej. Czym jest platforma? Od lat pozwala dzieciom na naukę w dowolnym miejscu i dowolnym czasie. Platforma zawiera treści zgodne z całą podstawą programową i jest niezwykłą alternatywą dla nauki w szkole. Oglądaj dalej, aby dowiedzieć się, jak wygląda nauka na niej oraz co zyskuje dziecko, korzystając z tego narzędzia. Przede wszystkim nasza platforma to treści dostosowane do poziomu nauki dziecka oraz zachęcające do nauki. Udostępnia dla wszystkich uczniów bazę wiedzy, która zawiera treści z każdego przedmiotu. Wszystko zebrane w przejrzysty i przyjemny sposób, dostosowany do Twojego telefonu, tabletu i komputera. Nauka na platformie podzielona jest na pory roku oraz tygodnie nauki. Dziecko może uczyć się w swoim tempie, bez presji i stresu. Każdy z tygodni składa się z kilku lekcji oraz testu powtórzeniowego. Nauka nigdy nie była tak przyjemna i szybka. Nauka na platformie to fantastyczna przygoda, którą pokochało już tysiące dzieci z całego świata. Każdy przedmiot to nie tylko rzetelne i ciekawe treści, ale także inspirujące filmy, nagrania audio oraz liczne zadania interaktywne. Wszystko w jednym miejscu. Korzystanie z platformy nigdy się nie nudzi. Dzieci same chętnie zdobywają wiedzę z danego przedmiotu. Szczególnie jeśli motywują do tego nasi przyjaźni bohaterowie. Platforma umożliwia naszym uczniom rozwój. Uczy ich stawiania sobie celów i wyzwań. Ich realizacja prowadzi do zdobywania różnorodnych odznak oraz odkrywania kolejnych elementów interaktywnego świata ukrytego na naszej platformie. Umożliwia także zdobywanie nagród, które nasi uczniowie uwielbiają. Daje szansę na rozwijanie swoich pasji i zainteresowań, a także próbowanie nowych rzeczy. Dodatkowym motywatorem, który znacząco wpływa na poziom nauki naszych uczniów, jest widoczny bieżący postęp nauki w postaci paska realizacji każdego tygodnia nauki. Platforma umożliwia wydrukowanie treści lekcji i zabrania ich gdzie tylko chcecie. Uczeń może realizować program nie tylko na urządzeniach mobilnych, ale także analogowo. Dodatkową funkcjonalnością są karty pracy załączone po każdym tygodniu. Karty pracy to powtórka materiału z danego tygodnia, którą możecie wydrukować i przechować, aby stanowiła repetytorium na koniec roku szkolnego. Przy okazji są ciekawą alternatywą dla interaktywnej pracy. Chcemy, aby egzaminy końcoworoczne nie kojarzyły się dzieciom ze stresem i nieprzyjemną atmosferą. Dbamy o to, aby uczniowie byli dobrze przygotowani. Oprócz możliwości wygenerowania licznych testów próbnych na każdym poziomie nauki, prowadzimy także webinaria przedmiotowe, które dają dziecku możliwość powtórzenia i utrwalenia materiału. Nowa platforma jest udoskonaleniem starszej wersji platformy, która towarzyszy uczniom od ponad 13 lat. Lata doświadczenia pokazały nam, co sprawdza się w takiej formie nauki. Na platformie dalej będą obecne treści edukacyjne, które tworzą jej fundament, nagrania ze spotkań online, materiały dodatkowe, elementy grywalizacji w odświeżonej formie oraz wiele nowości. Korzystanie z platformy jest intuicyjne i bardzo proste. Nauka jeszcze nigdy nie była dla dzieci tak łatwa i przyjemna. Chcesz wiedzieć więcej i uzyskać dostęp do naszej platformy? Skontaktuj się z nami już dziś.